Poczekaj, będziesz jeszcze tego potrzebować. Wasze pierwsze zadanie to tort. To świetnie, siostrzyczko. W porządku, kochanie. Tak jest.
Yahoo!
Jaki pyszny krem śmietankowy. Będzie idealny do mojego nowego kulinarnego arcydzieła. Z łatwością rozprowadzę wszystkie warstwy kremu i użyję szpatułki, aby nadać mu bardzo oryginalny kształt. To będzie tort w kształcie tęczy, który ozdobię pysznym kremem ze Skittlesów. Wow, to z moich ulubionych cukierków! Praca cukiernika to prawdziwa sztuka. Kiedy robię ciasta, czuję się jak artysta, który tworzy nowe dzieło sztuki. Tej fantastycznej tęczy brakuje tylko chmurki z kremu i pary wesołych oczu. Voila! Szef kuchni jest w formie. Oj, a ja zrobię swój tort w kształcie serca. I udekoruję go KitKatami, bo mała uwielbia te wafelki. Ale same wafelki nie wystarczą. Więc dodam dla naszego łasucha trochę Maltesers i Skittlesów. Babciu, świetnie ci idzie. A oto moje arcydzieło. Nie wygląda to dobrze. Nie martwcie się, jeszcze nie skończyłam. Żeby zrobić super dekorację, będę potrzebować folii i jak najwięcej smakołyków. Najpierw roztopię czekoladowe pastylki moim super palnikiem. Do dzieła! Juhu! A teraz dodam niebieską posypkę, która będzie wyglądać naprawdę pięknie na moim torcie. Wszyscy gotowi? Pozwólcie więc, że przedstawię wam przyszłego zwycięzcę. Super! Nie liczy się wygrana, tylko udział. Wow! Najpierw chcę spróbować tortu szefa kuchni. Jest taki piękny. I bardzo smaczny. A teraz spróbuję torciku babci. O tak, też jest bardzo, bardzo smaczny. Tak, a z tym tortem chyba jest coś nie tak. Nie podoba mi się ani jak wygląda, ani jak smakuje. I tak, zwycięzcą zostaje babcia. O tak.
Drogie panie, mamy wyzwanie. Zróbcie mi proszę makaron. To fajne zadanie. Jasne. Nie ma problemu. Tak, trzeba tylko ugotować makaron i tyle. Makaron jest już w garnku, mogę sobie poglądać TikToka. Ja też ugotuję makaron i pokroję parówki dla mojej kochanej wnusi. O tak.
Hej!
Babciu, mam ochotę cię uściskać i spróbować paróweczki. Och, mam takie cudowne wnuczki. Dobrze, czas ugotować kiełbaski we wrzątku. Ej, a gdzie jeszcze jedna? Babciu, tylko nie mów, że zamierzasz wygrać challenge z takim prostym daniem. Ta, żeby zwyciężyć, trzeba zaskoczyć małą. Zwykły makaron się nie nadaje, więc robię własny. Wbijamy jajka, dodajemy mleko i mąkę oraz barwnik. Różowy to jej ulubiony kolor. Wszystko trzeba porządnie wymieszać. Następnie bierzemy butelkę i wlewamy do niej ciasto. Kolor wyszedł idealnie. Bierzemy się do roboty. Wow, spójrz na makaron szefa kuchni. Ale super! Tak, mój makaron jest gotowy. Wykładamy na talerz. Dodajemy trochę słodkiego syropu, żelkowych misiów Haribo i cukierków Nerds. Ale zaszalałeś. Mój makaron jest już gotowy. Udekoruję go parówkami, które wyglądają jak ośmiornice. Ojej, mamy pożar! Gdzie jest gaśnica? Ty trzymaj, a ja będę naciskać. Ej, przestańcie! Tyle piany! O nie, mój cały makaron się spalił. Wszystko na marne. Myśl, myśl, myśl. O, jest jeden lifehack. Można gotować makaron instant w czajniku. Szybko i smacznie. Smacznego. Ciekawe podanie, spróbujmy. Ojej, ten makaron jest niedobry. A ten wygląda bardzo apetycznie. Aż mi ślinka cieknie. Super, dzięki szefie kuchni.
Jakie śmieszne parówki! I jakie pyszne! Bardzo mi smakują! Pyszności! Ten makaron wygrywa! Ale super! Dajcie was uściskam! Wasze nowe zadanie to koktajl mleczny. Przygotuję go w mgnieniu oka.
Okay.
O, postaram się. O, jestem w tym mistrzynią. Bierzemy lody Baskin Robbins. Nabieramy kilka łyżek i zalewamy mlekiem. A następnie porządnie wszystko mieszamy w blenderze. Co ty wyprawiasz? Trzeba najpierw się nauczyć, jak używać blendera. Dobra, przechodzimy do planu B. Zobaczmy, co mam w plecaku. Co? Nic tam nie ma. O, jest mój gadżet do koktajli. Muszę tylko wrzucić moje ulubione żelki. I więcej pianek. To będzie przepyszne. Trzeba jeszcze tylko dodać fantę, ale pyszna. Kochanie, no co ty? Przepraszam, to niechcący. A więc zalewamy wszystko fantą. Zakręcamy nakrętką i można serwować. O, właśnie, muszę nazbierać malin do mojego koktajlu. O, co za zapach. Ta malinka aż się prosi, żeby ją zjeść. I jestem szefem kuchni. Przestań. Wróciłam. Wow, maliny. Zostaw, to dla małej. Tak, jak działa ten blender? Nic nie rozumiem. Oj, dobra. Lepiej użyję mojej starej, wypróbowanej metody. Wrzucamy maliny do torebki i walimy wałkiem z całej siły. Wspaniale. Szybko i efektywnie. Teraz wlewamy świeże mleczko i mieszamy, żeby wyszedł malinowy koktajl. Och, to jest piękne. Ozdobię jeszcze listkiem mięty i można podawać. Trochę tu nudno. Czas na jakiegoś psikusa. Ojej, kto zgasił światło? Bu, boicie się! Haha.
Co to ma być? Oj, proszę o wybaczenie. Wyszło tak niezręcznie. Ale śmiesznie. Tak, proszę o uwagę. Przepis na idealny koktajl. Lody, mleko i Oreo. Wszystko dokładnie mieszamy. Swój koktajl podam w tym wspaniałym czekoladowym jajku. Dekorujemy bitą śmietaną i wafelkami. Wsadzamy słomkę i gotowe. Wow, to wspaniałe! Ten koktajl wygląda nadzwyczajnie. Chyba trzeba nacisnąć, aby go zrobić. Fajnie! Spróbujmy. Smaczny! O, a to koktajl od babci. Ojej, co to za trawa? Fuj, o nie, dziękuję, nie mam na to ochoty. A ten koktajl wygląda po prostu niesamowicie. I smakuje wspaniale. I jeszcze spróbuję tego jajka. Ale pyszne. Zdecydowałam. Wygrywa szef kuchni. Dziękuję, dziękuję.
No dobra, zaczniemy od ciastek. Prościzna. Już się robi. Nie mogę nic obiecać, ale spróbuję. Jak się tym posługiwać? Do czego służy to kółko? A z wałkiem sobie poradzę. Kochanie, nie tak się to robi. Spójrz, pokażę ci. Rozwałkuję cienko ciasto. Następnie wycinam kółka i układam na blaszce. A teraz do piekarnika. Nic mi nie wychodzi. Mam pomysł. Ciastka są okrągłe, prawda? Można więc po prostu wyciąć z ciasta koło i się nie rozdrabniać. A najważniejszy składnik to skittlesy. Takie ciastka to ja lubię. Dobrze się spisałaś, kochanie. A jak się mają moje ciasteczka? Nie skłamię, jeśli powiem, że są idealne jak zawsze. Zostawię to bez komentarza. Moje ciastka to dzieło sztuki. Od razu widać rękę mistrza. Wystarczy spojrzeć. Robię niesamowity domek z piernika. Przy okazji dzięki za pomysł. Dach zamierzam ozdobić skittlesami. Wykończenie? Cukier puder.
I domek wygląda jak przysypany śniegiem. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie dla ciebie! Ojej! Twoje ciastko! Kurczę, muszę szybko je wyciągnąć z piekarnika. Może da się jeszcze uratować. Ojej, chyba jednak nie. To niby jest ciastko? Nie jestem pewna, czy można to jeść. Ale co my tu mamy? Wow, to jest mega domek z piernika. Jaki piękny, jaki smaczny. Jest przepyszny. Myślę, że mamy zwycięzcę. Nie mogło być inaczej. Jestem przecież profesjonalistką. Teraz mam ochotę na burgera. I to szybko.
Okay.
Dam radę to zrobić. Chociaż może i nie. Czy to jest surowe mięso? Fu, to obrzydliwe. Wiem. Zamiast tego obrzydliwego mięsa można użyć pysznego kremu czekoladowego. Będzie świetne. Super. A co tam robią pozostali? Te bułeczki są takie aromatyczne. Ale trzeba je podpiec. Chrupiąca skórka to podstawa. Co ty wiesz o chrupiącej skórce, babciu? Raz, dwa i burger prawie gotowy. Imponujące, ale w burgerze najważniejszy jest soczysty kotlecik. Zrobię go z mięsa mielonego. I gotowe. Teraz musi się troszeczkę przysmażyć. O matko boska! Kochanie, co ty wymyśliłaś? Spokojnie, babciu, wszystko pod kontrolą. Pomyślałam, że podpiekę troszkę pianek i urozmaicę swojego burgera. A teraz czas na żelki. Na wierzch bułeczka i mocno dociskamy. To wszystko. No i jak? Jaki jest sens tego konkursu, skoro i tak to ja zrobię najsmaczniejszego burgera? Spójrzcie tylko. Dodam bekon. Mięsa nigdy za wiele. Teraz wystarczy dodać tylko sosu, warstwę warzyw, ser i mięso. Jedna warstwa to troszkę mało, prawda? Zrobimy kilka. Będzie rewelacyjnie. No proszę, jestem zdecydowanym faworytem w tym challenge'u. Wyszło super. No ja nie zamierzam przegrać. Starannie ułożę składniki. A teraz sosy. Nie będę skąpić. Na wierzchu położę bułeczkę. Cóż za piękny burger. Ja też będę miała złocistą skórkę.
Ojej, prawie zemdlałam. Babciu, nie martw się, patrz, jak świetnie mi wyszło. Tadam! Ojej, ale rozmiar! Wielopiętrowy burger wygląda mega apetycznie. Jaki soczysty. Ekstra! Teraz ty, kolego. Ups, no i rozpadł się. Nie szkodzi, mam przecież jeszcze jednego burgera. Wygląda naprawdę dobrze. Spróbujmy. Ojej, to żelki! I Nutella. Świetne połączenie. Ale burger szefowej kuchni wygrywa. Gratulacje. Co? To niesprawiedliwe. Tym razem chcę nuggetsy. Dacie radę? To proste. Babciu, pobudka. Patrz, Jennifer chce nuggetsy.
Okay.
Już, już. Najpierw trzeba wlać troszkę oleju na patelnię. O, babciu, podzielisz się ze mną olejem? Dziękuję. Dziwne, dlaczego nic nie leci? Muszę mocniej potrząsnąć. No dalej. Ojej, coś poszło nie tak. No kto tak robi? Najważniejsze to, żeby było smacznie, dlatego zawsze gotuję z miłością. Kurczaczka trzeba zapanierować. Rozbełtam jajko, maczam w nim kawałki kurczaka, a następnie otaczam w bułce tartej. No idealnie. Teraz można smażyć. Jakie to apetyczne. I ten aromat. Chciałabyś spróbować, co? Nie ma mowy. Jestem zajęta. Moje nuggetsy będą wyjątkowe. Popatrzcie, wyglądają niczym kawałki złota. No i oczywiście podanie musi być spektakularne. Nie chce mi się tyle szykować. Skorzystam z gotowych. Zawinę nuggetsy w ser, a potem zrobię najpyszniejszą panierkę z Cheetosów. Tylko najpierw muszę im spuścić lanie. Kochanie, uważaj nie tak mocno. Ojej. Chyba wystarczy. Zobaczmy. Świetnie, teraz obtoczę nuggetsy w Cheetosach i na patelnię. Będą niesamowite. A może sama je zjem? Prawie zapomniałam, nie ma nuggetsów bez sosu. No teraz jest idealnie.
Ojejku, to wygląda tak fajnie. Czy to złoto? Smakują zwyczajnie. Dobra, spróbuję innych. Te mi się podobają. Ale zostały jeszcze jedne. Czerwone. Wspaniale. Ojej, tu jest ser. To zdecydowanie zwycięzca. Jupi, wygrałam! Brawo ja, brawo ja! Umiecie zrobić pizzę? Czekam. Nie ma problemu. Też bym chętnie ją zjadła. A, pizza, mogę ją zrobić. Potrzebuję sosu pomidorowego. Wyłożę troszkę na ciasto i delikatnie rozsmaruję łyżką. A teraz ser, no i oczywiście kiełbasa. Nie chcę przerywać, ale... Patrzcie, jestem szefem kuchni! Latające ciasto! Nie martw się, kochanie. Masz, dam ci nowy kawałek. Dziękuję, babciu. O, już wiem. Żaden nudny sos pomidorowy, tylko krem z marshmallows. Nabieram całą łyżkę. Właśnie tak. A teraz skittelsy. Z nimi wszystko jest smaczniejsze i bardziej kolorowe. No, już prawie gotowe. Od razu widać rękę amatora. Moja pizza będzie najlepsza. Koniec z nudnym białym ciastem. Zabarwię je, żeby było bardziej spektakularne. Co ona wyprawia? Stać mnie na jeszcze więcej. Teraz rozwałkuję ciasto. Musi być pokryte aromatycznym sosem pomidorowym. Dzięki temu pizza będzie smakowała jak w najlepszych włoskich restauracjach. Na wierzch dorzucę troszkę sera. Idealnie. A teraz czas na krewetki. Dorzucę jeszcze kilka małż. To będzie prawdziwe danie dla smakoszy. Teraz trzeba je tylko upiec. Nie wytrzymam, zaraz zasnę. O, już? No w końcu. Nasze pizze są gotowe. Bellissimo. Jak apetycznie pachnie. No całkiem nieźle. Przyjrzyjmy się, co my tu mamy. Jak ciekawie to wygląda. Fuj, co to jest? Czy to owoce morza? Krewetki? Nie będę tego próbować. A to wygląda bardziej interesująco. Skittlesy. No, wygląda lepiej niż smakuje. Ale ta pizza wygląda wspaniale. Jak pachnie. Smakuje niesamowicie. To jest zwycięska pizza. Gratulacje, babciu. Dziękuję. Zasłużona wygrana. Moja pizza była lepsza. Bez komentarza.